Hej ziomy, z tej strony Pat, czyli wasz pro gamer i dzisiaj będziemy otwierać te oto rzeczy, czyli piny do C S G O. Dobra, jesteśmy już przy pinach, ziomy. Um, trochę czuję się jak w jakimś unboxingu czy coś, ale tak, teraz będą się wam pokazywać, jakie tu są piny, jak się nazywają, jakie mają kolory, czyli niebieski najgorszy, potem fioletowy jest taki lepszy, lepszy, nawet dużo hajsu niektóre są warte, potem są różowe i czerwone, które są ło. Więc mamy tutaj dwanaście pinów, jak widzicie są one pootwierane, ale otworzył je mój brat, <laughs> więc ja nic nie mam pojęcia, co tutaj jest, on jest trochę, że tak powiem, narwany, musiał je otworzyć i z tym jest deal, więc powiem wam za chwilę, o co chodzi z tym całym dealem. Jeden z pinów wy widzieliście tak samo jak i ja na relacji i chodziłem w nim na jemie, więc mogliście zobaczyć, jest to Victory, czyli warte trochę hajsu, ok? Lecimy z pierwszym skinem. Cóż to będzie? Italy. Italii. Nie wiem, czy to widzicie bardzo jakoś dobrze, ale tak wygląda Italii, trochę gejowy, bo, bo różowy. Ogólnie z tymi pinami, ziomy, jest bardzo dobry deal, bo jest ich z tego, co się nie mylę, na całym świecie trzy tysiące, tylko na I M one były dostępne i kosztowały one pięćdziesiąt złotych, ale otworzymy teraz następnego skina, już wam powiem, co dalej z tym jest, z tym dealem. Więc otwieramy i o, okej, znowu Italii. Spoko, mamy dwa Italii. Więc o co chodzi, to one kosztowały pięćdziesiąt złotych, ziomy, a są tak bardzo rare, że tak naprawdę nawet te niebieskie skiny najgorsze mają taką wartość, że możecie je sprzedać za pięćdziesiąt gdzieś euro, a nie złotych, więc tak naprawdę kupowaliście hajs. Następny skinik, czy pin, trzy, dwa, jeden. I co my tu mamy? Jest to Tactics. Nice. Bez zbędnego pierdzielenia lecimy z następnym skinem i następny skin to... Co to jest? Nie widzę. Train. Nice. Train był niebieski, ale kurczę, musicie zobaczyć, jak mega seksownie one wszystkie wyglądają. To jest mega fajne, że w końcu jest coś, co otwieramy, ale też dostajemy coś w real. Więc następny skin to... Boom! I co my tutaj mamy? Mamy Guardiana. Szkoda, że nie czarny Guardian. Guardian Elite, bo ten jest czerwony, ten jest niebieski niestety, ale też spoko wygląda. I następny skin, jaki otwieramy, to... Nie, ten jest zamknięty za bardzo. Dobra, lecimy z tym.
O, okej. Następny Guardian, jak widzicie. <laughs> Spoko, już mamy dwa Guardiany. Kurde, mam nadzieję, że w tym coś jest lepszego niż, niż takie niebieskie skiny, no ale cóż. Um, lecimy z następnym skinem. Następny skin. Zobaczymy. Tu, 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 tu. I co to jest? Nie wiem, czy wy widzicie to, ale ja już widzę i jest to Militia. Nice. Dobra, ziomy, więc zostały nam cztery jeszcze piny. Mam nadzieję, że coś, kurde, tutaj dobrego wypadło, bo Brachol mi nie mówił, więc zobaczymy. Tylko wiem, że ta Wiktoria jest nice, jest fioletowa i jest dużo warta, ale lecimy powiedzmy z tym. I co nam wypada? O, nice. Znowu Tactics, ale kurczę, ten muszę powiedzieć, że ten jest chyba jeden z najlepiej zdesignowanych. Taki ma najfajniejszy design, tak samo jak Victoria czy Victory ma też spoko design. I teraz mamy trzy, pójdziemy w środkowy. No, znowu Guardian. On jest też nawet całkiem spoko jak na niebieski. Ja nie lubię niebieskiego, ale, ale jest, jest całkiem, jest całkiem nice. Ok, więc mamy dwa ostatnie. Mam nadzieję, że w jednym będzie coś fajnego. Chociaż i tak tak naprawdę z tych skinów wszystkich się zwraca hajsiwo, jeżeli chcecie je sprzedać, czy coś z nimi zrobić. Je, one nie są moje, są mojego <laughs> brata, więc nie wiem, co on tam z nimi będzie robił. Pewnie jakiś deale nawalał na lounge'u i tak dalej, więc lecimy z tym powiedzmy i... Nice! Mamy następną Victory, więc całkiem nieźle nam poszło. Mamy dwa fioletowe, trzy chyba fioletowe, bo była też Militia, czy dwie Militie, sam nie wiem, musicie, pewnie wy i tak już wiecie, więc nie wiem, ja mam słaby mózg. I mamy ostatniego skina, który co to będzie? Du-du-du-du-du-du. O, Militia. Mówiłem, że mamy dwie Militie, to teraz na pewno mamy dwie Militie, bo wiem, że otwierałem wcześniej Militię. Więc ziomy, mam nadzieję, że się wam ten oto pin opening podobał. Um, taki troszkę coś innego na kanale. Mam nadzieję, że całkiem spoko. Czułem się trochę jak w unboxingu jakimś, ale nie wiem. Zostawcie łapę, jeżeli się wam podobało, komentarz, co chcecie widzieć następne. Dzięki, że oglądaliście. Dzięki, że, że, że subskrybowaliście, bo chcecie chyba ten oto patcraftowy pin. Nie, nie chcecie? Dla subskrybentów tylko. Serio. Nie, tak naprawdę go nie ma. Ale fajnie jakby <laughs> był. Więc dzięki, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, co tam chcecie. Yo!
Co? Jarek Pasza, gra jest nasza.